Szale zwycięstwa przechylają się na stronę Solar Brotherhood. Project Freedom potrzebuje natychmiastowego wsparcia. Twój raport z Regulusa wskazuje na obecność boskiej niemal cywilizacji, dysponującej niezwykle potężnym orężem. Analiza nowego uzbrojenia twojego statku pozwala sądzić, iż technologia obcych może mieć dla nas kluczowe znaczenie w walce. Twoim zadaniem jest powrót na Regulusa A w celu odnalezienia tajemniczej cywilizacji i zapewnienia nam jej wsparcia. To może być ostatnia szansa na zwycięstwo.
Wykryto wiele automatycznych obiektów. Sygnatura myśliwca obcych. Leć do punktu nawigacyjnego.
Dzieciak nieźle się porusza.
Zniszcz wrogie statki.
Jesteśmy zajęci. Precz stąd albo pożałujesz. Chcę znów zobaczyć tego klona w akcji. Ja też. Znów musimy odwalać całą robotę? No dobra, sprawdź tylko, synku, czy grzejesz do tych właściwych.
Zniszcz wrogie statki.
Niezły, jak na klona. Dzieciak nieźle się porusza. Dzieciak nieźle się porusza. Dzieciak nieźle się porusza. To lubię. Niezły, jak na klona. To lubię.
Panowie. Dzieciak nieźle się porusza. Niezły, jak na klona.
Blokujesz pewne nadzieje, klonie. Wiem, że masz własne kłopoty na Sol. I że przybyłeś prosić nas o pomoc.
Chętnie pomogę klonowi. Dało się zauważyć, ostatnio odwaliłeś za niego połowę roboty.
Dobrze, weź kilka bezzałogowych i leć z nim.
Powiedz, klony z Sol wciąż się rozbierają do rozmnażania?
Misja wykonana.